Chyba kochasz tego panka swojego, co? O, chyba nie, okej. Skupancu śliczny. Panek się strasznie kocha. I mały, i duży panek. To jest kot nieprawdopodobny. Tyle, ile gość potrzebuje przytulania i tyle, ile mruczenia się wydaje. I to godzinami tak może mruczeć. Godzinami. Tak jest spragniony przytulania. I tak jest wdzięczny, że też go tak możemy miziać, tak? Po tej jego główce. I po łóżku. Maniura, maniura. Kot przygarnięty. Ale kot, któremu rodzice uratowali życie. Bo z jedna trzecia jego była jeszcze niecały rok temu. Rodzice go wyratowali. A że mieli już kotów sporo, to do domu go za bardzo nie mogli wziąć, ale mieszkał przy domu, że tak powiem. Tam mu wszystko zaorganizował. Mama bardzo chciała, żeby był w domu, a myśmy bardzo chcieli, jeżdżąc do rodziców, mieć kota. No tośmy zabrali Mańka. A Maniek teraz odpłaca tym mruczeniem i tym szczęściem, które okazuje, jak się go mizia, tak? Cudaku jeden. No śliczny kot jest śliczny, śliczny, najpiękniejszy na świecie. Na pewno najwięcej mruczący kot na świecie. Na pewno żaden tak nie mruczy tyle co Maniek. Żaden kot na świecie tak nie mruczy tyle co Maniek. Na pewno, że nie.